Moi kochani widzowie, godzina pierwsza dziesięć, o godzinie pierwszej sześć wyszedł gigantyczny update do Counter-Strike'a. Yy, w tym odcinku, słuchajcie, mogę być troszkę cichszy, ale niestety nie chcę tutaj pobudzić domowników. Dlatego, słuchajcie, wydarzyły się naprawdę ogromne rzeczy. Do Counter-Strike'a zostało dodane, kurwa, od chuja, po prostu od groma rzeczy. Ja już więcej nie przedłużam, subik, łapka, fajny komentarz, lecimy z tym, omawiamy update, bo jest naprawdę grubo. No witam, witam Cię, mój drogi pierniczku, bardzo serdecznie chciałbym Cię zaprosić na stronę C S G O Skins. Na stronce bardzo regularnie organizowane są nowe eventy, strona oferuje wiele możliwości, takich jak Case Battle, Exchanger oraz darmowa daily skrzynka. Używając mojego kodu SWISTU na start dostajecie dziesięć procent i dwa złote i dziesięć groszy na pierwszą skrzynkę. Moi widzowie, ostatnimi czasy na C S G O Skinsie ruszyłem z konkursami za ponad siedem i pół tysiąca złotych. Tak, dobrze słyszycie, siedem i pół tysiąca złotych. A żeby zgarnąć któregoś z tych skinków, słuchajcie, musicie wpłacić minimum osiem czterdzieści z kodem SWISTU. Do zobaczenia na stronie, mordeczko. Pozdrawiam. Moi kochani, wspaniali widzowie, weszła nowa, nowa, nowa przepustka. Słuchajcie, w tym filmie zobaczymy, o co tu po prostu chodzi. Zobaczcie, ile zostało dodanych nowych skinów do M-ki, do A W P. Po prostu głowa mała. To, co się wydarzyło dzisiaj o godzinie pierwszej. Ja jestem w ciężkim szoku, słuchajcie, może kupimy sobie tą przepustkę znowu, to kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych, ale słuchajcie, czego, że tak powiem, nie robi się dla Counter-Strike'a. Dlatego przechodzę na zakup, kupuję przepustkę, zobaczymy, o co tu chodzi. Mamy, słuchajcie, przepusteczkę, została kupiona, aktywuję, znowu, słuchajcie, stało się to samo, co wcześniej, słuchajcie, nowe skiny są, jest od groma, po prostu nowa skrzynka, skrzynka nazywa się, słuchajcie, Fever Case. Co? Co to w, co to w ogóle za nowa emotka w ogóle specjalnego itemu? Widzicie to, co ja? Czy, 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 czy jestem w ciężkim szoku, słuchajcie, co tu się wydarzyło? Zaraz, słuchajcie, przejdziemy do omówienia tego, co wydał oficjalny jakby tutaj Counter-Strike. No bo trzeba by to sprawdzić. Ta A W P była. Co tu jeszcze się wydarzyło? Bo widziałem, że naprawdę dużo się wydarzyło. Jest ta nowa. Hmm, powiem wam szczerze, tej nowej raczej nie wydaje mi się, nikt tu nie będzie. X M A, przepraszam, dropił. Train Collection dwa tysiące dwadzieścia pięć. No to jest ciekawe w sumie, zobaczmy. Piękny Galil. Tutaj pominimy te skiny. Bardzo ładna M cztery. Zajebista A W P. No i jestem, słuchajcie, w ciężkim szoku, co tutaj się właśnie wydarzyło. Naprawdę wam powiem szczerze. A co tu mamy? Ja pierdolę, ale kałacha dojebali. Ale dali kałacha. Gloczek, famasik, A W P, słuchajcie. A W P Print Stream. To co się wy... Co w ogóle? Co? A W P Print Stream. Co jest? Przecież to jest prześliczne. Słuchajcie, update jest niby bardzo fajny, ogromny, bo naprawdę dużo rzeczy tu jest, przyszło. Ale troszkę mi znowu to śmierdzi ruchaniem graczy na kasę.
Ale dam im szansę. Przejdźmy, słuchajcie, sobie na stronę, oficjalną stronę Counter-Strike'a, przeczytajmy, co tam się wydarzyło. Słuchajcie, mamy to. Co tutaj się wydarzyło? Przeczytajmy sobie to razem. Ja to dopiero widzę. Update nazywa się po polsku <laughs> Przesuń do przodu. Co tu się tak naprawdę wydarzyło? Widać, że tu dodali kilka nowych kolekcji broni. C S y, Ascent, C S Boreal oraz C S Radiant. I o co tu chodzi? Wiosenne porządki na Train oraz Inferno. Tak, szerszego banana. Szerszy banan to jest, słuchajcie, naprawdę, naprawdę duża zmiana, że ten banan jest troszkę szerszy. Może to poprawić, słuchajcie, gameplay na Inferno. Jakie dodatki w zbrojowni? W zbrojowni pojawiła się kilka nowych rzeczy. Zaczynam od zupełnie nowego Fever Case'a. To bardzo fajnie, widzieliśmy go. siedemnaście wykończeń broni od twórców społeczności, a także noże Shattered Web wykończenia chroma. Dodali nowe kosy? No way, bro. No way. Nowe kosy w C S dwa? Co? Co wy gadacie? A także noże Shattered Web wykończenia chroma. Ej, to może być mocne. Jak to po angielsku? Co to po angielsku znaczy? Ja muszę zobaczyć, słuchajcie, tekst oryginalny. Dobra, nie wiem, jak te noże wyglądają. Nie ma tu na razie info o tym. Przyglądnijmy sobie, słuchajcie, jak wygląda kolekcja Traina dwa tysiące dwadzieścia pięć. Ten Galilek jest bardzo ładny, to już o nim mówiliśmy, ale chyba najbardziej to mi się podoba ta awka oraz ta M K. Reszta tych skinów jest taka trochę średnia. Co jeszcze, słuchajcie, dodali X M-a. Tak jak widzieliście, to jest X M wyjątkowe, takie jak tym X M był Deagle. Ale czy X M, słuchajcie, zwojuje rynek? Wydaje mi się, że nie, że to jest trochę przestrzał, ale najbardziej, słuchajcie, ciekawe mnie te noże. Co to w ogóle są za noże? Gdzie, gdzie to mogę sprawdzić? Co tu się jeszcze wydarzyło? Przeczytajmy jeszcze, bo robię to strasznie nie po kolei, słuchajcie, ale jestem w chuj podjarany. Nowe kolekcje drop. Twoje cotygodniowe pakiety stały się odrobinę ciekawsze. Do listy dropów pakietu dodano trzy nowe kolekcje broni. Wypatruj się do zupełnie nowych kolekcji. Ascent, Boreal i Radiant. Dzięki ponad siedemdziesięciu nowym wykończeniom kolekcje te oferują szeroką gamę stylów od jednolitych kolorów, złotych profilów. Ok, czyli takie trzy kolekcje broni zostały dodane do C S a. Cotygodniowe. W cotygodniowych dropach, tak? Tak, tak, tak to, tak to wygląda, słuchajcie. No, to słuchajcie, fajny Prima Aprilis od kurwa twórców Counter-Strike'a. Nowe noże w C S-ie. No coś pięknego, słuchajcie, coś pięknego, naprawdę. Także słuchajcie, dodali nowe noże, nową skrzynkę, tak to słuchajcie wygląda, jest nawet nowa emotka tutaj specjalnego itemu, wygląda to zajebiście po prostu. No dzieje się w tym C S-ie, nie spodziewałem się, słuchajcie, myślałem, że to jakiś Prima Aprilisowy żart, a tu się okazuje, że update'ik wleciał i jest zajebisty, bo naprawdę rzeczy dużo jest dodanych. Na, na, niestety, słuchajcie, nie mam tej skrzyneczki, bo expa mi jeszcze bardzo dużo brakuje, tak to bym ją dla was otworzył, ale no słuchajcie, musicie się przekonać na własnej skórze, wejść do C S a, odpalić, bo jest grubo. Słuchajcie, jest grubo i od wielu miesięcy tak grubo nie było. Dlatego, moi widzowie, dajcie mi znać, co sądzicie o tym update'cie, czy według was jest to znowu skok na kasę przez Valve, czy może, że dobrze to idzie w tą stronę, bo ja troszkę mam mieszane uczucia. Niemniej jednak fajnie, że coś się dzieje, że są dodawane jakieś update'y, a nie, że ta gra jest olewana, jak była olewana wcześniej. Także dziękuję bardzo, że oglądałeś do końca. Subik, łapka, fajny komentarz. No i co? Trzymaj się, nara, pół!